Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes. Witam Was bardzo serdecznie w naszym dzisiejszym odcinku z serii Zagrajmy w LEGO Gwiezdne Wojny. Gdzie my jesteśmy? Na jakiejś planecie potężnej, z jakiejś skamieniałej się rozwaliliśmy i... Co ja mam tutaj teraz zrobić, kurczę? O nie! Ej, ja ci mogę uderzyć i ty wtedy... On traci życie! Czekajcie, widzieliście to? Dosiądź. <laughs> O kurde, tego jeszcze nie było. Dobra, <laughs> zmieńmy sobie naszego robocika, bo widzę, że tutaj coś możemy zrobić jeszcze, zanim się wybierzemy dalej. Pokrętełka, tak? Dobra. To tutaj jeszcze można zmieniać. O, dobra, chyba będzie ok. Jakaś nagroda będzie, czy wybuchnie to, czy co? No tak nie za bardzo cokolwiek z tego wyszło, ale tutaj mamy kapsułowy kapitał. Misja ukończona. Nice. Dajmy sobie klocuszki. Obowiązkowo podpowiedzcie mi, czy jak ja nie zbiorę tych Lego i one tak mrygają i znikają, to czy one mi przepadają, czy... Co to takie kuleczki? To czy one mi przepadają, czy liczy się to, że ja po prostu je jakoś ogarnęłam na tyle i one się jakoś sumują? Bo mam wrażenie, że one przepadają i to trochę jest głupie strasznie. Ej, czekajcie, patrzcie. O, niebieski klocek, nice. Czy ja coś tu jeszcze mogę dziabnąć z tym? O kurde, dobra, rozwaliłam to jeszcze. Luz, no jak mogę zbierać klocki, to czemu by nie? Co to jest? Wybór trybu poziomu, gra swobodna, tryb fabularny. A, no dobra, no to ja tutaj nic nie zmieniam w takim razie. Jest cały czas jak w sumie się sam włączył na początku, bo z tego co mi się wydaje, to nawet nie wybierałam żadnego poziomu. No to w takim razie sobie tu trochę porozwalamy. Muszę powiedzieć, że ta gierka naprawdę jest świetna. Ja ogólnie kocham Lego, więc... A, no to nice, patrzcie, tu jeszcze mi się pokazuje, gdzie mam iść, więc luzik. A czy ja tu w ogóle mam jakąś kwestię jakiejś mapy, czy co? Się zastanawiam teraz, czy iść górą, czy dołem. Dobra, chodźcie górą, bo widzę, że tu są klocki, chociaż tam też są jakieś rzeczy do zebrania.
Czy jest tu przejście? Może warto zerknąć dokładniej. Ty pierwszy, Artu.
Kontynuuj tryb fabularny. A, bo wtedy mi się filmiki, cutscenki pokazują, czy co?
O dobroci.
Luke! Zabierz no je do garażu, co? Przed obiadem mają być czyste.
No. No dobra, chodźcie.
Ej, co wy nam wciskacie?
No, kolego drogi, coś ci tu porządnie umknęło. Byłeś na krążowniku, czy...
Pomóż mi, Obi-Wanie Kenobi. W tobie nadzieja.
A to co?
Pomóż mi, Obi-Wanie Kenobi.
Pikanie i gwizdanie.
Mówi, że jest własnością Obi-Wana Kenobiego, a to prywatna wiadomość droid.
Ej, halo, ale dokąd ty się wybierasz?
Ej, i co, ja już tam nie mogę być? O kurde. Dobra. Co?
Jeszcze mnie ten droid wpędzi w masę kłopotów.
O, w tym jest świetny.
Postacie. Statki, ulepszenia, misje, część, mapa galaktyki. O, dobra, spoczko, to będziemy mieć to na uwadze. Udaj się w kosmos. O! Nice. Możemy się przemieszczać. O. To jest to samo? Tak przynajmniej wygląda, nie? A, tu mogę sobie w ogóle wybierać, kogo chcę, tak? Ale jak? No przecież nie mogłabym teraz wziąć Lei, której chyba nie ma, nie? Więc... Dobra, jeszcze muszę się trochę zapoznać z tą gierką mimo wszystko. Żeby tu trochę lepiej się poruszać. Czyli wychodzi na to, że tu praktycznie każdy ten złomek to jest taki, który pozwala mi na ogarnianie. Co tu mamy? A, tu też jest ten element. Dobra. Zaczep hak. O. Tutaj sobie w takim razie idziemy dalej. Tylko pytanie teraz, czy w lewo, czy w prawo? Jak tu się jakąś mapę odpalało? Mamy pustynia Jundlandii. Mapkę mam na dole. Dobra, może chodźmy najpierw tutaj, bo jakbym mogła z kimś pogadać.
Widzę droida na skanerze. To może być Artu.
Kontynuuj tryb fabularny.
Najmocniej przepraszam. Ten Artu zawsze sprawiał problemy.
Wujek Owen nie będzie zadowolony, jak go zgubię. Chodźmy po niego.
Dobra, no to chodźmy zatem w takim razie za nim. Ej, weź szybciej biegnij.
A teraz o co mu chodzi?
Mówi, że zbliżają się tutaj jakieś istoty.
Ludzie pustyni.
Wiewiórki. Ty mi tutaj nie żongluj tak, laleczko. Kurde, jak to się dziwnie kieruje. Jest jakiś ten? O właśnie. O. Dobra. O ty! Gdzie on jest? A nie, nie ty! Czekajcie. Dobra. Ja mogę jakoś walić? O, dobra, też mogę walić. Ej, on ma kurde młot. Ale widzę, że broń zdecydowanie lepsza. Kurde, ile ich tutaj? On się poddaje, czy mi się wydaje?
O, cóż znowu?
Dzień dobry. Macie szczęście, że jesteście cali.
Ben? Ben Kenobi? O, jak dobrze ci widzieć.
Powiedz więc, Luke, co cię sprowadza aż tutaj?
Ten mały droid twierdzi, że szuka dawnego właściciela, Obi-Wana Kenobiego. To jakaś twoja rodzina?
Obi-Wana Kenobiego? Dawno już nie słyszałem.
O kurde, blade. Dobra, następnym razem coś takiego będziemy wybuchać z daleka. Tak. Ja tu mogę. Możemy iść górą? Dobra, czy tu ciekawego znajdę? W sumie tam mamy iść za nim. Abym spać za bardzo. Tutaj później będziemy sobie coś ogarniać. Dobra, chodźmy na razie kontynuować swoją misję. Zabiję się jak zeskoczę? Boże, proszę nie.
Dobra, na razie sobie tutaj pociągnijmy fabułkę. Potem ewentualnie będziemy sobie zwiedzać. Muszę podobny system teraz w Diablo wprowadzić, bo w sumie cały czas starałam się, w sensie podobny, odwrotny system właśnie, pociągnąć fabułę, a potem ewentualnie zwiedzać i czyścić mapkę. Bo tak trochę teraz mega przystopowaliśmy w temacie. Ale muszę wam powiedzieć, że graficznie, kurde, to Lego to jest po prostu jakiś sztos. Mega mi się podoba, pięknie to wygląda.
Wejdźcie do środka, kiedy zechcecie. Odpowiem na wszystkie pytania.
A, kiedy zechcemy. Aha, dobra, czyli tutaj jest taki motyw. A, dobra, czaję bazę. Czyli tam poprzednio, jak kliknę nie, to po prostu nie kontynuujemy fabułki, tylko ja sobie mogę tutaj pochodzić i pozwiedzać, więc to jest w sumie spoko. No to trochę tam zlamiłam. Mam nadzieję, że to nie wpłynie jakoś szczególnie na nasz wynik końcowy i mam nadzieję, że tam się to jakoś cofnąć. Zaczep hak. Kurde, ile tu tych wspinaczek jest. Tutaj mamy. Możemy sobie to poczyścić. No ale na dobrą sprawę Lego ma to do siebie, że tutaj praktycznie te ilości tych klocków to są nieskończone, bo one i tak, i tak będą nam się pojawiać, więc... Kurde, ile tutaj tego wszystkiego jest. To sobie zróbmy tak, że po prostu tu teraz sobie poczyścimy i zaraz do niego wrócimy po prostu. Kurde, czy ja jestem gotowa, żeby tu wchodzić? Wiewióreczko. Zablokowano. On se tu, kurde, żongluje tą bronią. Szybciej pójdzie, jak ja ich tutaj rozwalę w ten sposób. Ciekawe, czy one tutaj czegoś bronią. Coś fajnego tu znajdę. Zobaczmy sobie tę mapę. Ej, tu kurde, tutaj naprawdę można sporo rzeczy poogarniać. A co to jest? To takie klocek... A, czyli jakieś takie fajne rzeczy, to jak będziemy sobie czyścić mapkę ostatecznie, to będzie można sobie dziabnąć. Kurde, to jest sztosik. Wow, ale tu będzie zabawy. Będzie ciekawie. Będzie ciekawie, już to czuję po prostu, nie? Ej, to mogę zestrzelić?
O, właśnie. Dobra, to by wtedy teraz wróćmy sobie, pociągniemy fabułkę i zobaczymy, jak to się będzie prezentować, a potem będziemy sobie czyścić to. I ja coś czuję, że to będzie po prostu przekozackie, super ekstra. Naprawdę nie mogę się doczekać. Mógłbyś mieć, ziomek, jakiś jetpack.
Walczyłeś w wojnach klonów?
Tak, byłem kiedyś rycerzem Jedi, jak twój ojciec. A propos czego?
Jak zginął mój ojciec?
<laughs> Jakie fajne.
Co to?
Miecz świetlny twojego ojca. A teraz dowiedzmy się, czym ty jesteś, mały przyjacielu.
Generale Kenobi, w pamięci tej jednostki umieściłam informacje kluczowe dla przetrwania całej rebelii. Mój ojciec wie, jak je odczytać. Musisz dostarczyć mu tego droida na Alderaan. Pomóż mi, Obi-Wanie Kenobi. W tobie nadzieja.
Musisz nauczyć się władać mocą.
Muszę to iść do domu. Późno, już wuj będzie zły.
O dobroci.
Wujku Owenie! Ciociu Beru! Nic mnie tu już nie trzyma. Chcę się nauczyć władać mocą i zostać Jedi jak mój ojciec.
Chodźcie, musimy się udać do Mos Eisley. Tam znajdziemy pilota, który zabierze nas na Alderaan.
Możemy wziąć mój śmigacz.
Pewka, że możemy. A co tutaj? Porozmawiaj. Aha. <laughs> Spoko. Co tutaj możemy zrobić? A, zmieniać sobie te postacie, tak? Co tutaj jeszcze jest ciekawego? Tam takie sklepiki. Będziesz podobnie gadać? A, czekajcie, bo... Dobra, w takim razie rozejrzyjmy się, jak to tu wygląda. Kurde, takie śmieszne te stworki. Naciśnij, aby otworzyć holoprojektor i użyj monet, aby kupić postać w ich zakładce.
Wybór postaci niedostępny. Statki. Widzę, że coś jest. Korweta i kapsuła ratunkowa. Ulepszenia. Droidy protokolarne. Inny demontaż. Uwalnia podczas rozmontowywania falę uderzeniową, która zadaje obrażenia pobliskim wrogom. Ja nawet nie widzę klocków. Czemu mi się to świeci? A, bo to mogę. Dobra, no to będzie. Zastanawiam się, czemu akurat tylko przy tym jednym mi się wyświetla. Aha, bo tylko przy nim mogę. Wszędzie tutaj są po 4. Bez sensu. No dobra, no to sobie zupgrade'ujmy tego mojego w takim razie. Teraz mamy tu na full. Aktywne misje, nowy początek, to spoko. I mamy jeszcze, o kuźwa, 768, 765 łamigłówek. Okej. Sporo tego. Kup plotkę. A, tu jeszcze w ogóle plotki można kupować. 30 tysięcy w życiu. Nie będę tyle pieniędzy na to wydawać. Bez sens. Kiedyś z czasem, jak będę mieć mnóstwo tych hajsów, to jeszcze jest to w stanie do ogarnięcia. Gwiezdne Wojny, no 15,2 seedów. Teraz tak, co my tu mamy? Dodatki, wprowadź kod, podstawy, wskazówka. I postaciami, to co mnie interesowało. Świecą. Wiem. To już im monet, aby kupić postać w ich zakładce. Dobra, to tam sobie ogarniemy na spokojnie. Troszkę nam zejdzie, zanim sobie ogarniemy. Jest jakiś puzelek, widzicie? 34. Chodźmy zobaczyć puzelek. Bo mnie to teraz zainteresuje. Bo to trzeba zbierać klocki przede wszystkim. Że będzie trzeba ich zebrać naprawdę sporo. Co to za czerwony ludek? Ojejku, mój robot, tylko że czerwony. Chodźmy. O, ty jesteś zły. Aaa!
Masz karo. Kurde mole. Co to jest? Wszystkie? Nie. Dobra, to tylko dupka została. Tu jeszcze coś jest. O, wyłaź. Dobra. Bum, bum, bum. Ej, ile tu tego? Niech to szczur kopnie. Chodź tu. Gdzie on se leci? Szczury są? Kuźwa, przecież to jest wielkości dzika. Pożytko. Maszkaro. Zostaw. Weź mnie, zostaw. Kurde, tu się jeszcze zdublowało. Ej, ile ja mam ich pokonać? Ja coś mogę z nimi innego zrobić. Bo jak one tak w nieskończoność będą, no to... Ja nie wiem, czy to jest sens. No czekajcie, bo tutaj było 16. To gdzieś tutaj coś jest tam. Ja tu przyatakowały, ale może to tak przy okazji. To ty? Co jest z tym klockiem? Z tym puzelkiem? Ciekawe. Stąd w ogóle wyszliśmy. Chyba nie. Te szczury to chyba faktycznie tu pojawiać. Wejdź. Ciekawe, czy tu będziemy w ogóle przemieszczać się między tymi planetami. Czy będziemy jeszcze tutaj niejednokrotnie wracać? To pasuje.
Port kosmiczny Mos Eisley. Nie ma gorszego gniazda łajdactwa i występku.
Ile tu jest ziomeczków.
Naprawdę myślisz, że znajdziemy tu pilota, który nas zabierze na Alderaan?
Znam pewną kantynę, bywa w niej wielu utalentowanych pilotów, ale musimy być ostrożni. To mało przyjazny lokal.
<laughs> No dobrze, moi kochani, tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. I tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!